Siemanko, siemanko, moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i mamy to w końcu, jest pierwszy dzień Vlogmasu. Czy będą e, codziennie regularnie? Nie wiem, bo wiecie jak to praca na zmiany, różnie to bywa, ale mam postanowienie, że spróbuję. Spróbuję, a nuż widelec się uda. Dzisiaj, jak już widzicie, jestem w piżamce. Jest wczesna godzina, żeby Was to nie zmyliło, ale pomalowałam sobie włosy, dlatego jestem w ręczniku. No, miałam założyć czerwony, żeby pasowało do outfitu, ale stwierdziłam, wiecie, gdzieś tam może jeszcze, mimo że się umyło włosy, coś się wybrudzi, więc lepiej zrobić to w czarnym. A co będziemy robić? Zaraz Wam pokażę. A więc przygotowania. Herbacina jest zrobiona, wrzuciłam sobie tutaj kawałek mandarynki, bo pomarańcze mi się skończyły, ale to nic, to nic. Słuchajcie, to jest um, to, co dzisiaj zamierzam robić, czyli złożyć choinkę, ale nie będę jej całkowicie całej chyba ubierać. Założę tylko lampki i ją złożę. Pomyślę, gdzie jeszcze ją ustawię, a może na razie będzie gdziekolwiek, bo jeszcze może koncepcja się zmienić. Ja tutaj już skarpeciny też świąteczne założyłam. No może kolorystycznie do tych piżamek nie pasują, ale przyznam Wam się szczerze, że nie wiem, gdzie włożyłam czerwone, ale to nic, to nic, znajdziemy. Więc biorę się za robotę. Taką mam dzisiaj energię, no nie wiem, adrenalina mi podskoczyła, tak. Um, chyba sam fakt, że to już jest pierwszy grudzień, no i nic tylko będzie dzień po dniu zbliżał nas do świąt Bożego Narodzenia. A więc biorę się za robotę.
Słuchajcie, musiałam wziąć i zdjąć ten e, ręcznik, bo niestety mi spadał i przeszkadzał w mojej pracy. Powiedzcie mi, czy Wy lubicie ubierać e, choinki? Bo ja przyznam Wam się szczerze, że uwielbiam. I nawet powiem Wam, że jak ym, moja córka chciała mi zawsze pomagać, to z jednej strony byłam zła, że ktoś mi się wcina. Noworodna matka, noworodna matka, no ale co? Nie będę oszukiwać, mówię jak było. Wiecie, podoba mi się ona, bo nie jest taka rzadka, jak to nieraz te sztuczne były. I widzę, i na końcówkach mają troszkę inny ten e, plastyk. No inaczej tego nie można nazwać. Ja nie lubię świeżych choinek, ponieważ ten zapach mi nie odpowiada. Yy, no. Łyk herbatki i działamy dalej. Idę sprawdzić, gdzie są te lampki. Ok, znalazłam, więc działamy. Jak to było? Najpierw to musimy na górę zaczepić. Dobra. Coś mi się tutaj poplątało. To wiecie co, ja jak zdejmowałam, to każdą tą jedną, e, jak to powiedzieć, e, każdy ten jeden kabelek, co tak zwisa w dół, e, gumką recepturką e, szczepiłam, związałam, żeby mi w tym roku było, słuchajcie, łatwiej. I to był naprawdę dobry pomysł.
Dumna jestem z siebie, że coś takiego wymyśliłam. Brawo ja. Dobra, na razie muszę to poogarniać. Wiecie co, ja może najpierw sprawdzę, czy te lampki w ogóle działają. No, w tamtym roku działały, ale jak to mówią, przezorny jest zawsze ubezpieczony. Ok, moment prawdy. Ha! Działają. Zapomniałam Wam pokazać, jak wygląda ten kalendarz adwentowy, co mówiłam, że zrobię dla męża. Oczywiście piwko. O, tak się właśnie przedstawia. No, pan mąż zadowolony, ja zadowolona. Bez żadnego, słuchajcie, problemu. Naklejeczki, proszę, są. Więc, jak to mówią, wilk syty i owca cała. Choineczka już się świeci, a my zamówiliśmy sobie pizzę. Proszę bardzo, tu jest jednak ze szpinakiem. Nie, to nie jest ze szpinakiem. No coś zapomniałam. W komineczku rozpalone jest cieplusio. Denerwuje mnie ta szyba, bo się bez przerwy brudzi, ale no trudno, takie są uroki. Słuchajcie, na Temu zamówiłam sobie jakiś czas, znaczy z ostatnim zamówieniem taki kosz filcowy na drewno do kominka. Tutaj ten stojaczek też mm, wcześniej już zamawiałam sobie na Temu. Jestem z niego zadowolona, ale denerwuje mnie, że sypie się trochę, wiecie, na podłogę drewno, mimo że położyłam kartonik pod spodem, no to i tak jakieś tam śmieci lecą.
Jestem z niego zadowolona, ale stwierdziłam, że sprawdzę tutaj ten kosz. E, mm, kosz, o Jezu, no, no taki, no, no koszyk, no, filcowy. I powiem Wam szczerze, że chyba mm, zamówię jeszcze jeden i tu będą dwa takie filcowe, a ten metalowy zaniosę tam na dół do, jak my to mówimy, waszkisze, czyli taka niby pralnia, to jest pralnia a la korytarz. Ym, tam też jest kominek. Tutaj czy tam wszędzie się będzie brudziło. No ale szkoda mi wyrzucić, yy, znaczy wyrzucić, yy, gdzieś tam na bok odstawić ten stojaczek, bo mi się w sumie też podoba. Jeszcze zobaczę, jak to wyjdzie. Yy, jak na razie z tego jestem zadowolona i jest pojemny. Yy, no i co? Yy, jeszcze yy, oprócz tego kosza na drewno przyszła taka niby narzuta ciepła, niby... Zresztą to pokażę Wam innym razem. Będę tak stopniować, bo no cóż, zamówiliśmy ten, tą sofę, więc jak przyjdzie sofa, to wtedy postaram się to Wam pokazać. Tak będzie bardziej pasowało do siebie.
Brzuszki nasze napełnione. Teraz włączyliśmy sobie e, film Świąteczni Dżentelmeni, tak żeby wiecie, nastrój był mm, do tej choineczki. No i tematycznie, żeby pasowało, jakby nie było. Mamy pierwszy dzień grudnia, pierwszy dzień vlogmasu. E, skarpeteczki również zmieniłam e, na równie ciepłe, ale nie aż tak grube, jak były poprzednie. E, Po podłodze jak chodziłam, to wiecie, było ok, ale tak jak już się usiądzie w spokoju w kominku, jak rozpaliłam, to wiecie, nagrzało tutaj. Pan mąż twierdzi, że nawet jest jak w saunie, a mi tam odpowiada.
Słuchajcie, ja już padam. Dzisiaj y, mam chłopa w domu i tylko dupsko zawraca, czy to zrobić, czy tamto zrobić, czy dobrze zrobiłem, czy źle zrobiłem, więc tylko latam góra, dół, góra, dół. Ale to nic. Miałam dzisiaj w planach ubrać choinkę, to znaczy ubrać to jest za duże słowo, y, ale choinka stoi, lampki są założone, więc uważam to za sukces. Mm, zaraz Wam pokażę ten stroik adwentowy, który w poprzednim vlogu robiłam. Wspomniałam Wam, że dołożę troszkę zielonego i to zrobiłam, więc zobaczycie efekt końcowy. No i co? Widzimy się w następnym vlogmasie, czyli jutro. Pierwszy dzień vlogmasa uważam za zakończony, a ja co? Dopijam tą herbatkę i siadam, e, obejrzę jakiś filmik.
Tak wygląda mój stroik adwentowy. Z, z tym zielonym jednak naprawdę wygląda um, bardziej okazale. No i co? Te lampki powinnie bardzo mi się spodobały. Mąż się śmiał, że strzeliłam w, tym pomysłem w samo sedno, więc jestem naprawdę z siebie zadowolona, że taki w tym roku miałam pomysł. No i co? Żegnam się z Wami. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba, czy nie. Widzimy się już jutro.